Ale tam z dwa okna czy trzy mnie widziały. A nie, nie interesowało mnie to, kurwa, nawet. Ta, to był, kurwa, na początku to to było, wiesz, yy, wkurwiony byłem, nie? A potem jak już wracałem, kurwa, z zasranymi gaciami, to już, a, ta, śmiałem się jak chuj, no. Idzie se typeczek, kurwa, idzie chodnikiem, ludzie jeżdżą samochodami, patrzą, gościu idzie tam zadowolony, tyłek, kurwa, brązowy.
Spodnie brązowe.
Ty piachem zasyp zasypany, ale to i tak, jak ktoś mądry, to wie, o co chodzi.
Piachem zasypałem.
<laughs> Jak ja już, kurwa, popuścił tam i zaczęło, kurwa, ten, to już na pełnej piździe do końca. Do końca się wysrał elegancko i chuj. Od razu, kurwa, trzy kilo lżej się poczułem.
Tylko nie tu, gdzie trzeba.
Tylko nie tu, gdzie trzeba, bo gdzie indziej mi przybyło.